Hej, Talia, naucz mnie najbardziej skomplikowanego zaklęcia, dobrze?
Przyniosłam soczek z dojrzałych malinek.
Nigdy w życiu już nie wypiję żadnego soczku.
O, nigdy to naprawdę strasznie długo. Raz powiedziałam, że nigdy nie użyję niebieskiego błyszczyku i nigdy nie użyłam. Hmm, zły przykład.
Dziewczyny, przestańcie mnie pocieszać. Straciłam coś, co łączyło mnie z rodziną. Wszystkie ziemskie poradniki radzą oddać się teraz rozpaczy.
Dobra, ale przegapisz niespodziankę.
A? To kamień z medalionu Iziry. Gdzie go znalazłaś?
Słuchaj, już wcześniej chciałam ci go pokazać, a Maru wypatrzył to na ziemi.
Pomoże nam wyśledzić bliźniaki?
Brawo, Iris! Skoro jako ostatni dotykali medalionu, kamień nas do nich zaprowadzi.
No to się cieszę.
O, to ja też!
Hmm.
Krystal Locum Ostendere!
Tu w okolicy niczego takiego nie ma.
To Efedia!
Efedia? Bliźniaki na pewno tam nie uciekły.
Kamień nie pokazuje nam miejsca pobytu bliźniaków. Pokazuje nam, gdzie teraz jest moja siostra.
Byłoby świetnie. To możliwe?
Silne uczucia działają jak magnes. Zaklęcie odszukało osobę, którą Talia najbardziej chciała spotkać.
Skupcie się!
O, w głowie mi się kręci.
Mnie też. Ale trzymaj się!
Izira!
Kto tu jest?
Izira, to ja, twoja siostra!
Talia! Martwiłam się o ciebie. Gdzie jesteś?
Wszystko się kręci. Normalnie chyba dłużej nie wytrzymam.
Izira, zaraz cię uratuję!
Przepraszam, Talia.
Spokojnie, teraz wiem, że ona nadal żyje.
Jej medalion został zniszczony, o panie.
Spalony jak mecoriański ognisty robak. Uuu.
Dobra robota.
Pierwszy raz pochwalił nas za dobrą robotę. Hmm, dobrze słyszałem?
Kogo to obchodzi?
Zachowałaś go.
Tak, na wszelki wypadek. Jeszcze kiedyś może nam się przydać.
Talia, jesteś pewna, że chcesz wystąpić?
<laughs> Mam serce pełne radości. Chcę śpiewać, chcę tańczyć, chcę biegać po zenbordiańskich łąkach pełnych kwiatów. <laughs> Spokojnie, to przejściowy stan. Jutro znowu będę poważna. Dla waszego dobra.
W takim razie korzystajmy z okazji. Gotowe?
When you're out of breath, no need to despair. You can count on us, we'll be always there. We can make you fly on the dance floor now. Riding with the stars, we will show you how. Got ignition, moving faster in the future. Are you ready? Here we go. Never stop, oh yeah, we show. Keep on rocking, super girl in overpower. Power, power, power. We're gonna celebrate now. In a diamond world, we are the super girls. We're gonna celebrate now. Dancing on the moon, never feeling out of tune. We're gonna celebrate now. Take it to the skies, like a rocket high. We're gonna celebrate now, right now, now.